Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku katastrofa samolotu na polu golfowym. Absurdalny powód 3-godzinnego opóźnienia samolotu British Airways. Więcej niemieckich myśliwców nad polskim niebem. Wizz Air zawiesza kolejne trasy do Polski. Polskie linie lotnicze uruchamiają kolejne trasy do Stanów Zjednoczonych. Czy ponownie zobaczymy Ryanaira na lotnisku Chopina? Oraz jak zachęcić pasażerów do korzystania ze środkowego fotela? Zapraszam do oglądania. Katastrofa samolotu na polu golfowym. Na skutek niewyjaśnionych jeszcze przyczyn, samolot przewożący dziesiątki psów z Nowego Orleanu do różnych schronisk rozbił się na zaśnieżonym polu golfowym w Wisconsin. Co ważne, wszystkie 53 psy oraz trzyosobowa załoga odniosły obrażenie, na szczęście nie zagrażają one ich życiu. Jeśli chodzi o samolot, to został on poważnie uszkodzony na skutek przeorania drzewostanu na trasie. Uszkodzenia obejmują m.in. skrzydła. Rozlało się również prawie 300 galonów paliwa. Jak już wspominałem, nie jest jasne, co przyczyniło się do awaryjnego lądowania. Tę sprawę bada Narodowa Rada Bezpieczeństwa Transportu i Federalna Administracja Lotnictwa w USA. Na miejsce katastrofy zjawiły się służby ratownicze. Pomocy udzielali również pracownicy pola golfowego. Niemieckie samoloty w większej ilości będą patrolować polską przestrzeń powietrzną. Ta propozycja padła ze strony rzecznika niemieckiego Ministerstwa Obrony. Jak wiemy, niemieckie Eurofightery wykonują misję nad Polską już od marca. Teraz jednak ich liczba miałaby zostać zdecydowanie zwiększona. Co ważne, zdaniem rzeczniczki dodatkowe odrzutowce nie musiałyby mieć swojej bazy na terytorium Polski, gdyż startowałyby z Niemiec i wracały do kraju po zakończeniu misji. Dodajmy, że temat ten pojawił się wcześniej ze strony szefostwa resortu obrony Niemiec na konferencji prasowej. Szefowa resortu obrony Niemiec wyraziła chęć rozmowy w tej kwestii z Mariuszem Błaszczakiem. Uzgodnieniu podlega zatem m.in. liczba dodatkowych niemieckich samolotów, które miałyby strzec polskiego nieba i granicy NATO. Na tej samej konferencji prasowej głos zabrał również zastępstwa rzecznika niemieckiego rządu, który przekazał, że kanclerz Olaf Scholz rozmawiał już telefonicznie z polskim prezydentem Andrzejem Dudą i zaoferował wsparcie Berlina. Oczywiście jesteśmy z Polską i nie zostawimy jej samej w tej sytuacji, powiedział w nawiązaniu do wybuchu na terytorium Polski. Na łamach serwisu wyborcza.pl przywołano stanowisko przedstawiciela niemieckiego rządu, które padło w rozmowie z agencją Reutera, że Niemcy są przeciwne ustanowieniu strefy zakazu lotów nad Ukrainą, gdyż groziłoby to bezpośrednim konfliktem NATO z Rosją.
Wizz Air zawiesza trasy z Polski. Wraz z nadejściem zimowego rozkładu lotów, węgierski przewoźnik wprowadził dość istotne zmiany, jak choćby zmniejszenie częstotliwości niektórych lotów, czy wycofanie 8 tras. Informację przedstawiła branżowa baza Aeroroutes. Część zmian wprowadzonych przez Wizz Air jest oczywiście związana z naturalnym zmniejszeniem popytu w sezonie zimowym. Zaskoczeniem stało się jednak zawieszenie tras cieszących się zainteresowaniem przez cały rok. W przypadku Polski zmiany dotknęły łącznie co najmniej 12 tras, z których część została zredukowana lub wycofana. Przechodząc do konkretów, w sezonie zimowym nie polecimy za pośrednictwem Wizz Aira z Katowic do Sztokholmu i Stavanger oraz z Poznania i Wrocławia do Oslo. Na początku listopada zawieszono również trasę z Wrocławia na Lanzarote, Gdańska do Göteborga i Liverpoolu. Jednak te wrócą na początku grudnia. Rzadziej będą odbywać się połączenia z Gdańska do Alesund, z Katowic do Dortmundu, ze Szczecina do Oslo oraz z lotniska Chopina do Paryża. Warto dodać, że jest jedna poprawa w nowym planie. Z lotniska Chopina do Tel Awiwu Wizz Air będzie kursował częściej. W sezonie zimowym zaplanowano 121 przelotów na tej trasie. Niepozorna awaria spowodowała 3-godzinne opóźnienie. To utrudnienie spotkało pasażerów podróżujących samolotem British Airways na trasie z Sewilli do Londynu Gatwick. Początkowo za powód wskazano trudne warunki pogodowe, jednak niedługo później prawdziwa przyczyna opóźnienia została ujawniona przez przewoźnika i na jaw wyszło, że chodziło o kurtynę oddzielającą klasę biznes. Według informacji przekazanych przez serwis Fly for Free, sytuacja wbrew pozorom była całkiem groźna. Z uwagi na to, że część konstrukcji szynowej była poluzowana i mogła stanowić zagrożenie dla pasażerów, gdyby samolot wystartował bez jej zabezpieczenia. Pasażerów to jednak nie przekonało i nie kryli oburzenia. Ostatecznie jednak po 3-godzinnym przymusowym postoju kurtynę zabezpieczono, a lot mógł być kontynuowany. Jak zachęcić pasażerów do korzystania ze środkowego fotela? Może nagrody? Owe nagrody dla środkowych miejsc od dawna budziły ciekawość. Stanowią kontynuację kampanii Bring on Wonderful linii Virgin Australia, rozpoczętej w zeszłym miesiącu. Za cel kampanii wyznaczono motyw, jako że przyjemny lot nie jest do końca wystarczająco dobry, musi być wspaniały. Aby to osiągnąć, postanowiono zmienić doświadczenia, czy też złe zdanie o środkowych miejscach na pokładzie.
Nowy pakiet nagród w loterii Middle Seat Lottery składa się z wózków, które kiedyś przewoziły herbatę, napoje i kanapki wzdłuż alejek Boeingów 737. Cztery specjalne wózki barowe stanowią edycję limitowaną. Każdy z nich jest warty około 6000 dolarów. Zdobyć je można w prosty sposób. Wystarczy zarezerwować miejsce w środkowym rzędzie i wziąć udział w loterii w określonym przez przewoźnika terminie. To, co sprawia, że nagroda jest tak niezwykła, to fakt, że nie można jej nigdzie kupić. Każdy z nich jest unikatowy. Mają one takie funkcje jak kula dyskotekowa, głośnik typu boombox, projektor telewizyjny czy maszyna do popcornu, chłodziarka do napojów i inne artykuły pierwszej potrzeby. Dyrektor marketingu Virgin Australia powiedział, że wózki barowe odzwierciedlają poczucie innowacji, zabawy i wielokrotnie nagradzanej obsługi linii lotniczej, która wkracza w nową erę latania, podaje serwis Simple Flying. Czy ponownie zobaczymy Ryanaira na lotnisku Chopina? Za pośrednictwem raportu koordynatora slotów na warszawskim lotnisku Chopina ujawniono, że irlandzki przewoźnik jest zainteresowany wykonywaniem lotów w przyszłym sezonie letnim. W siatce połączeń miałaby się znaleźć m.in. Francja, Belgia, Grecja i Włochy. Co ciekawe, sloty, o które ubiega się Ryanair na lotnisku Chopina, pokrywają się z obecną siatką połączeń w porcie Modlin. Według niektórych stanowisk jest to metoda negocjacyjna przy nowej umowie i opłatach lotniskowych. Pojawia się zatem pytanie, czy Ryanair bierze naprawdę pod uwagę przeniesienie się z Modlina na lotnisko Chopina. Jak wiemy, zarząd linii oraz władze lotniska Modlin od dłuższego czasu nie mogą dojść do porozumienia w sprawie wysokości nowych opłat lotniskowych, które miałaby płacić linia lotnicza. Wszystko z uwagi na kończącą się dziesięcioletnią umowę. Polskie linie lotnicze uruchamiają kolejne trasy do Stanów Zjednoczonych. Ponownie według raportów koordynatora slotów na lotnisku Chopina, LOT planuje uruchomić trasę z Warszawy do Bostonu. Zapowiedź otwarcia nowej trasy była już znana wcześniej. Teraz, zgodnie z raportem, wiemy, że przewoźnik wystąpił o sloty. Stanowi to oczywiście jeden z elementów procesu, który pozwoli na obsługę nowej trasy. Warto dodać, że narodowy przewoźnik rozważa również uruchomienie innych tras do USA. Możliwe, że już niedługo zostaną uruchomione połączenia do San Francisco i Waszyngtonu, na które linia lotnicza ma już przyznane sloty, a loty miałyby być realizowane już w 2023 roku. Jak na razie musimy zadowolić się tymi oferowanymi przez LOT trasami na oba nowojorskie lotniska JFK oraz Newark, Chicago, Los Angeles oraz Miami. A w dzisiejszym odcinku Lotniczych Wiadomości to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do polubienia tego filmu, aby te częściej pokazywały Ci się w proponowanych. Oraz zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki. Cześć!